Widzowie, widzowie, siemanko, z tej strony prezes. Już jest nowa aktualizacja, nawet <clears throat> mniej niż przed 21, ale jest nowa aktualizacja, więc dodaję nowe auto. O nie, przepraszam widzowie, nie mam tego Game Passa. Przepraszam bardzo, widzowie. Na pewno wiem, że dodali. O kurczę. O, takiego grata możemy teraz mieć. Teraz możemy sobie takie edity robić. Fajny update, tylko że oni to wszystko dodali. Po prostu. I że można sobie zrobić takie coś. Koło sobie wziąć. Zrobić takie coś. O! I teraz mamy takiego guzika. Bardzo fajny update. Ale też chyba... O dobra, props, nowa jakaś opcja chyba. Nie wiem, bierzemy sobie byle co. Chyba nowa funkcja na samochodach. No to nieźle chyba nowa funkcja na samochodach po prostu, widzowie. W ogóle jestem ciekawy, co z tego się dodali. Musieli coś jeszcze dodać. Nie, nie dodali nic innego, widzowie. Nie fajnie. Mogli coś dodać innego, ale teraz możemy sobie robić takie coś. Tu jakieś efekty dawać. Są w ogóle jakieś za VIPa? Nie ma, wszystkie darmowe. To jest lepiej. O, ale teraz znalazłem, widzowie.
Patrzcie na to. Mamy czołga, byle jakiego bierzemy. I patrzcie, co teraz zrobię. Patrzcie, jakiego czołga możemy mieć. O, albo jest takiego zardzewiałego. Nie wygląda. O, patrzcie, jaki teraz projekt zrobię. Takie coś. Gdzie masz być zakopany. Jeszcze się pal. O. No i teraz mamy zepsutego czołga. Możemy sobie teraz robić takie roleplaye. Patrzcie na to. Fajny w sumie nawet update jednak, tylko że mało tych rzeczy jest w sumie. Mogli się bardziej na pewno postarać. Ale no fajne rzeczy. Niestety tego pakietu pojazdów nie mam. Mniej więcej widać na obrazku, więc no przepraszam widzowie, wszystkich no nie mam, ale mam właśnie te takie najbardziej potrzebne tak w sumie. Takich kompleksów to nie mam jakichś. I ogólnie to jutro i pojutrze wejdzie. Jutro wejdzie ogólnie film taki, że będę właśnie te Game Passy testował i je oceniał. Ale myślę, że ta muzyka najgorsza, bo to można sobie po prostu na YouTubie włączyć. Widzowie. Ale bardzo fajny nawet update. By się opłacał taki do roleplayów i w ogóle. Tylko za bardzo też mały update. Ale fajny update. Myślę. O, i jeszcze można ten. Że co było, no to można przywrócić. To też fajne. Można sobie takie samochodziki robić. No, takie coś też jest na chyba tym busie. Zaczekajcie, patrzmy. Bo coś takiego jak tutaj o się...
O, chodziło mi o takie coś. I teraz można być na przykład takim. O kurde. Patrzcie, można mieć kasy zardzewiałe, można. To niektóre auto to naprawdę będą fajnie wyglądać w tym. Na przykład to. O, tu też. Taki zardzewiały kamper mamy. O, to jest inna jakaś opcja. Nie ma takiej. O, można taki tak jakby wojskowy mieć. Dobra, jednak fajny ten update. A tu też zmieni w ogóle. Czekajcie, zaraz zobaczę tira, czy mu zmieni w ogóle przyczepę, bo jestem w sumie ciekawy. Ale to chyba nie. Szkoda, bym chciał takiego tira dosłownie zardzewiałego. Byśmy wtedy roleplaya robili. Ostatnio byliśmy, no, roleplayem bogaczami. Jakby to nazwać, no. Roleplayer bogaci. Ale oceniam ten update takie 7 na 10. Wcale nie taki zły, wcale nie taki dobry. Mam nadzieję, że wam się podobało i do widzenia.